Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Muminki się cieszą, tak zaczyna się ta piosenka. Ja też się cieszę, ponieważ nutka nostalgii właśnie zawitała do mojego dziecięcego serducha i myślę, że większość z was, którzy urodzili się w latach 80. i 90. zna tę piosenkę i miło się ona wam kojarzy, także tym bardziej życzę wam miłej nauki, a przy okazji pozdrawiam patrona El Khalifa, dla którego właśnie kiedyś wykonałem taką oto aranżację, aby mógł ją zagrać i zaśpiewać córce. Także pozdrawiam, życzę miłej nauki. Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu, jak Ci poszło i zaproponuj kolejny utwór na przyszłe lekcje. Przy okazji, jeśli możesz i chcesz pomóc, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj ten kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na przyszłych lekcjach. Cześć!